Cześć, tu Kuba ze Strefy Celu. Dzisiaj pomówimy sobie o miękkiej balistyce, e, która jest przeznaczona przede wszystkim dla użytku cywilnego, dla bardzo istotnych osób, dla każdego, kto będzie wykonywał jakiekolwiek czynności przy infrastrukturze krytycznej, no i w dzisiejszych czasach obawia się o swoje życie lub zdrowie. E, pomówimy sobie też o możliwości rozbudowy takich kamizelek, no ale przede wszystkim skupimy się na tym technicznym aspekcie i dlaczego wybraliśmy Protection Group Denmark jako strefa celu, a nie żadnego innego producenta. Dzięki piękne i zapraszam. Zacznijmy od omówienia sobie standardów. Do tej pory, jeśli chodzi o balistykę, mówiliśmy o klasyfikacji standardowej N I J. Co to znaczy? National Institute of Justice, czyli instytucja, która zajmuje się certyfikacją tego typu produktu. Wedle starej klasyfikacji mieliśmy poziom drugi, trzeci, trzy A oraz czwarty. Tak naprawdę drugi oraz poziom trzy A były kierowane pod właśnie skryte noszenie, pod kamizelki miękkie, które miały przede wszystkim zapobiegać obrażeniom od pistoletów, odłamków, częściowo lub w pełni od noży, ale o tym też za chwilkę. Każdy poziom od trzeciego w górę tak naprawdę to były już poziomy dedykowane pod karabiny, karabinki, amunicję pośrednią, no i to już są typowo płyty twarde. Oczywiście mamy dwudziesty pierwszy wiek, mamy pewnego rodzaju rozwiązania pośrednie, żeby wzmocnić kamizelkę miękką wkładem ultra lekkim, ale twardym, ale też o tym pomówimy za chwilę. Pierwsze dwie klasy kamizelki, czyli level drugi, level trzy A, to jest stara klasyfikacja. Dlaczego mówię o starej? Ponieważ w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wchodzą powoli w życie nowe standardy opisujące jako H G jeden, H G dwa. Chodzi tutaj o użycie broni ręcznej. Zamiast klasy trzeciej i czwartej mamy już R F jeden, R F dwa i R F trzy, więc tutaj te drugie klasy zostały troszeczkę bardziej rozbite z powodów po prostu technicznych. Amunicja się zmienia, realne zagrożenia, jakie czyhają na życie policjanta, żołnierza, również się zmieniają, więc te standardy też muszą ulegać aktualizacjom.
Dla ułatwienia będziemy się posługiwać jeszcze tym starym standardem, czyli klasą drugą i klasą trzy A oraz klasą trzy. Dobra, więc zacznijmy od najbardziej podstawowej kamizelki kuloodpornej. Tak naprawdę kamizelka nie jest kuloodporna, kamizelka ma za zadanie oczywiście zatrzymać ten pocisk. Kamizelka sama w sobie posiada pewne standardy ugięcia, które będą nam gwarantowały bezpieczne zatrzymanie tego pocisku dla naszego życia i zdrowia. Tutaj mamy na moim pomocniku zamontowaną kamizelkę, która jest dedykowana oczywiście do skrytego noszenia, ale bardzo wielu policjantów kupuje ją na służbę ze względu na bardzo dobre wykrojenie, a zapewniające gigantyczną możliwość ruchu, bardzo lekką wagę, a jednocześnie stosunkowo duży obszar chroniony. Sama kamizelka składa się z panelu przedniego a, oraz panelu tylnego. One będą się różniły przede wszystkim wykrojeniem. Tył ma nieco podniesiony materiał po to, żeby lepiej zatrzeć tak naprawdę to, ten ostry kontur balistyki. Chodzi o to, że jeśli używamy takiej balistyki pod mundurem, pod garniturem, pod kurtką, żeby ten materiał nam wygładził te miękkie wkłady balistyczne, dzięki czemu ta balistyka ma się stać niewidzialna. Im mniej przeciwnik wie o nas, tym większą my mamy przewagę, więc e, ta kamizelka jest właśnie idealnie wykrojona pod skryte noszenie. Tak jak widać, e, mamy chronione przede wszystkim najbardziej istotne części, czyli od e, wcięcia mostkowego e, do samego pępka, wszystko mamy chronione. E, Boki pozostają otwarte. I to nie jest przypadek. Większość producentów kamizelek kuloodpornych na świecie w ten sposób właśnie projektuje kamizelki, z tego względu, że wszelkie wkłady balistyczne po bokach będą bardzo rzucać się w oczy, a będą bardzo mało wygodne, zapewniają dużo gorszą wentylację dla ciała, mogą powodować przegrzanie się. Doświadczenia, jakie spłyną ze Stanów Zjednoczonych, chociażby, czyli największego użytkownika tego typu balistyki na świecie, bardzo jasno wynika, że większość obrażeń i tak idzie na front oraz na tył i ta skrytość noszenia, ten komfort noszenia jest postawiony jakby ponad nadmierną ochronę. Kamizelki z wkładami bocznymi, miękkimi będą charakteryzowały się dla osób, dla personelu wojskowego, dla personelu, który pracuje w strefie wojny, gdzie mamy do czynienia z dużo większą ilością ładunków wybuchowych oraz możemy być bezpośrednim celem ataku artyleryjskiego czy dronowego i ta nadmierna ochrona będzie postawiona na pierwszym miejscu.
ponad nasz komfort czy, czy jakieś wa- wartości użytkowe. Tutaj przede wszystkim właśnie będziemy mówili o e, ochronie. Jeśli chodzi o kamizelki skryte, front oraz plecy z lekko zasłoniętymi bokami tylko i wyłącznie stanowią absolutnie niezbędną ochronę. Dlatego Protection Group Denmark, tak jak większość producentów na świecie, poszło właśnie w tą stronę. Oczywiście Protection Group Denmark ma w swojej ofercie, sprowadzamy bez problemu na życzenie klientów kompletne kamizelki z bocznymi wkładami balistycznymi miękkimi. Sprowadzamy też same wkłady pod kamizelkę Katafrakt, więc też kamizelkę, która cechuje się kołnierzami, z rękawami czy ochroną krocza, ale to wszystko będzie w kolejnym filmie. A my się dalej skupiamy na kamizelce kuloodpornej. Sama kamizelka kuloodporna posiada pewne zdolności zatrzymywania pocisków tempołukowych. Czyli mówimy przede wszystkim o pociskach wystrzeliwanych z broni ręcznej lub pistoletów maszynowych. Niestety jest amunicja, która ma tendencję do przeszywania takich kamizelek. Jest to by chociażby pięć siedem czy słynna T T K A siedem sześćdziesiąt dwa. Naboje typ, o typowo ostrołukowej konstrukcji. Tutaj niestety żadna balistyka miękka nie jest w stanie tego zatrzymać. Dlatego wzbogacamy taką kamizelkę o twardy wkład balistyczny. Tutaj mamy wkład balistyczny ważący jedyne osiemset gramów, a, który jest niesamowicie cieniutki, ale wzbogaca naszą kamizelkę w zestawie do kategorii trzy plus. Co to oznacza? Jesteśmy w stanie zatrzymać wszystko, co jest wystrzelone z broni ręcznej, plus tego, tego słynnego kałacha też jesteśmy w stanie zatrzymać. Oczywiście nie mówimy o amunicji przeciwpancernej, ale osoby, które używają tego typu kamizelki, raczej są to policjanci, raczej są to pracownicy infrastruktury krytycznej e, lub po prostu cywile, którzy chcą się uchronić od e, właśnie napadu bandytów czy, czy odłamków. E, Dlatego taka ochrona jest absolutnie wystarczająca. A wszystkie kamizelki z naszej oferty posiadają ukryte małe suwaczki w dolnej części pod rzepem, zarówno na przód, jak i na tył, po to właśnie, żeby wzbogacić je o panel, który podwyższa wartości balistyczne. Protection Group Denmark w stu procentach wytwarza swoje wszystkie produkty w Danii. Korzysta z podzespołów tylko renomowanych firm, co zapewnia największą kontrolę jakości, kontrolę nad całym procesem produkcyjnym oraz nad tym, co trafia w Wasze ręce, dzięki czemu ten produkt jest najbardziej godny zaufania.
Materiały, z których uszyte są kamizelki oraz z których zrobione są same wkłady balistyczne, pochodzą z renomowanych firm, ale konkrety. A firma Honeywell dostarcza chociażby materiały na sam wkład balistyczny, czy Spectra Shield i Gold Shield zapewniają materiały obróbkowe, przez co mamy najwyższą gwarancję jakości. A z kolei materiały balistyczne firmy Dyneema, która zasłynęła z pierwszej produkcji kewlaru, zapewniają to, że mamy do czynienia z produktem zawsze najnowszej generacji, który nie jest żadnym zamiennikiem i gwarantuje nam nasze bezpieczeństwo. Ale w kamizelkach Protection Group Denmark bezpieczeństwo to nie jest koniec tego, na czym możemy się skupić, ponieważ sama kamizelka od strony wewnętrznej posiada materiał Outlast, który został opracowany przez NASA dla załóg wahadłowców. Sam materiał zapewnia bardzo dużą kontrolę termiczną dla użytkownika. Outlastem pokryty jest cały panel przedni i tylny od wewnętrznej części, co właśnie ma zapewniać genialną regulację termiczną, odprowadzenie wilgoci czy zapobieganie odparzeniom. Sama kamizelka, trzeba pamiętać, nie jest stworzona do noszenia na gołą skórę. Zawsze jakiś podkoszulek, t-shirt, nawet bielizna termoaktywna jest wskazana pomiędzy ciałem a kamizelką i wtedy ten materiał zaczyna działać naprawdę, naprawdę dobrze. Na sam koniec garść konkretnych informacji. Kamizelka kuloodporna jest oczywiście częściowo nożoodporna. Mówimy tutaj o ostrzu typu S jeden i mocy pięćdziesięciu pięciu dżuli. Co to oznacza w praktyce? E, ostrze S jeden to jest typowe ostrze sztyletu. Mówimy o grubości, e, od jednego milimetra, grubości, e, około siedmiu milimetrów. pięćdziesiąt pięć dżuli to jest naprawdę potężne, bardzo celne pchnięcie. A kamizelka kuloodporna jest w stanie wytrzymać tego typu ataki. Ale niestety ostrze typu szydło jest w stanie przebić taką kamizelkę. Dlatego dla policjantów, dla ludzi, którzy wykonują bezpośrednie działania w infrastrukturze krytycznej przy zabezpieczeniu terenu, stoją na branie, na bramie, kontrolują tłum i są realnie narażone na dźgnięcie różnymi rodzajami przedmiotu, Protection Group Denmark ma kamizelkę, która jest nie tylko kuloodporna, ale również nożoodporna, co daje stuprocentową gwarancję na to, że kamizelka zadziała obojętnie od rodzaju zagrożenia. Kolejna garść informacji, jeśli chodzi o zatrzymanie pocisku. Protection Group Denmark w swoich statystykach podaje, że kamizelka i kuloodporna, i nożoodporna ma świetnie sobie poradzić z e, pociskami typu dziewięć milimetrów, F M J, e, pięć cztery siedem S I G czy czterdzieści cztery Magnum. Więc ta energia kinetyczna, którą jest w stanie przyjąć, e, ta kamizelka, jest gigantyczna. Oczywiście odporność na odłamki tutaj też wchodzi w grę, zapewniając bardzo dobry poziom ochrony na warunki właśnie pozafrontowe, tak? Czyli właśnie te, do których ta kamizelka została stworzona. Reasumując, kamizelki do skrytego noszenia od Protection Group Denmark gwarantują najwyższej jakości podzespoły, genialne wykończenie, rewelacyjną, sprawdzoną kontrolę jakości, bardzo dobrą ochronę balistyczną oraz gigantyczny komfort użytkowania tych kamizelek, przez co nie tylko cywil na godzinę W może ich użyć, ale każdy policjant, żołnierz czy każdy funkcjonariusz publiczny, który będzie zmuszony do pracy podczas ćwiczeń, manewrów, zamieszek, czegokolwiek, chcąc się zabezpieczyć przed ewentualnymi zamachami na własne zdrowie lub życie. Standardem według N A J jest pięcioletnia gwarancja na miękką balistykę. Dzięki zastosowaniu najlepszej jakości podzespołów Protection Group Denmark gwarantuje nam siedmioletnią gwarancję na każdą balistykę miękką. Ale o tym wszystkim przekonacie się najlepiej, biorąc te produkty do ręki, zakładając na siebie, przymierzając, a zrobicie to w naszym nowym sklepie na ulicy Pancerz sześć w Łomiankach, w Centrum Strzeleckim Jammas, do którego Was serdecznie zapraszam, bo te produkty, wszystkie te kamizelki, wkłady zyskują najbardziej na znaczeniu i najbardziej pokazują swoją jakość w momencie, kiedy sami zaczynacie ich użytkować. Dzięki piękne, do zobaczenia.